Dziurawiec zwyczajny, zioło na syćko dobre. Zioło dziurawca w naszej i nie tylko naszej kulturze ludowej było silnie sakralizowane, kojarzone z krzyżem poprzez ułożenie gałązek, kojarzone z krwią Pana Jezusa, jakoby czerwony sok, który pojawia się, kiedy rozgnieciemy liście, powstał przez skapnięcie się krwi Jezusa, kiedy wisiał na krzyżu. Co ciekawe, jest też kojarzony z krwią menstruacyjną Maryi. Cudowna historia. Jednak jednym z ciekawszych wierzeń ludowych jest historia powstania dziurek na dziurawcu. Miały one powstać wskutek mocnego stanu zdenerwowania się diabła, który zezłościł się na roślinę z tego powodu, że jest bardziej mocarna niż on sam. Postanowił wtedy pokłuć ją widłami i wyssać sok. Ogólnie dziurawiec był traktowany jako roślina czarownic i wiedźm. W magii ochronnej przed boginkami, wiedźmami, mamunami, złymi demonami, złymi boginkami. Stosowano go ze względu na jego czerwony sok, który był skojarzony z krwią, a krew z kolei uznawana była za środek odwracający działanie złych czarów, złych duchów i złych demonów. Dzisiejsze znaczenie dziurawca w ziołolecznictwie jest równie silne. Myślę, że nie jeden lekarz mógłby zdenerwować się na roślinę tak bardzo jak diabeł kiedyś. Musimy jednak pamiętać, że każda forma przyrządzania dziurawca działa inaczej, działa na coś innego. Napary, herbaty, odwary, wywary, czyli wszystkie wodne formy przyrządzania dziurawca działają w skrócie na brzuszek, lepsze trawienie, na bóle żołądka, na choroby wątroby, ponieważ on działa silnie żółciotwórczo, na problemy z trawieniem, na mdłości. Wyciągi alkoholowe natomiast, czyli intrakty, nalewki, jest to potwierdzone wieloma badaniami. One mają silne działanie na słabe i umiarkowane stany lękowe i depresyjne. I tutaj mówimy o zażywaniu wewnętrznym rośliny, natomiast zewnętrzne stosowanie intraktów, nalewek i wszelkich alkoholowych wyciągów działa na reumatyzm, nerwobóle i na spięcia mięśniowe. Wyciągi olejowe również będą działać silnie na spięcia mięśniowe, nerwobóle i reumatyzm. Bardzo polecam wyciągi olejowe z dziurawca do wszelkich masaży leczniczych lub relaksacyjnych. Mają one również silne regenerujące działanie na skórę i rozluźniają te napięcia kręgowe, kręgosłupa i mięśni. Dziurawiec jest silną rośliną, dlatego też musimy zachować pewne środki ostrożności, kiedy go używamy. I tak, używany wewnętrznie oraz zewnętrznie na skórę ma właściwości fotouczulające, czyli po dziurawcu słońca unikamy, bo mogą się pojawić plamy na skórze. Możecie używać go wieczorem przed snem, będzie bezpieczniej.
Z dziurawcem muszą uważać też osoby po przeszczepach organów. Roślina wchodzi w interakcję z lekami immunosupresyjnymi, co może zwiększyć ryzyko odrzucenia przeszczepu. Osoby zażywające antykoncepcję hormonalną, raczej nie, nie używamy dziurawca wtedy, wiecie, co się może wydarzyć. A osoby, które przyjmują leki przeciwdepresyjne, pod kontrolą lekarza, po konsultacji z lekarzem, mogą się te dwa roślina i leki mogą się znosić. Więc lepiej uważać, lepiej zapytać doktora.